Cześć wszystkim, tutaj Ola i dzisiaj mam dla Was taki typowy film gadany. Nie ma ich u mnie często, ale od czasu do czasu są jakieś tematy, sprawy, o których chciałabym trochę poopowiadać. Wiem, że nie wszyscy lubią takie filmy, dlatego od razu uprzedzam, tak to będzie film gadany, nie będzie tu za dużo do oglądania, chyba że lubicie oglądać <laughs> moją twarz. Także ja zazwyczaj sobie polecam zrobić coś do jedzenia, do picia, położyć się, zamknąć sobie oczy i po prostu mnie słuchać, tylko nie zasnąć, bo mi się często zdarza na takich filmach zasypiać, jak po prostu tak kogoś słucham. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie, tak naprawdę nie ma konkretnego jednego tematu, po prostu będę trochę opowiadać głównie o gimnazjach. Ja właśnie kilka dni temu skończyłam gimnazjum i prosiliście, żebym się wypowiedziała, trochę o tym poopowiadała. Planowałam ten film od dłuższego czasu, ale od kiedy dowiedziałam się, że gimnazja są zlikwidowane, a wiem, że mam też wielu młodych widzów, no to stwierdziłam, że tym bardziej warto coś powiedzieć. Co prawda i tak będziecie chodzić do szkoły w tym wieku jak ja, tyle że to nie będzie się zwało gimnazjum, ale wydaje mi się, że gimnazjum jest, a właściwie już można powiedzieć, że było na tyle specyficzną instytucją, o której jednak chciałabym co nieco Wam powiedzieć. Także oczywiście to, co wszystko będę mówić w tym filmie, jest oparte tylko i wyłącznie na moich doświadczeniach, mojej szkole, ludziach wokoło mnie, na mnie. Także chciałabym, żebyście to mieli na względzie, ale wydaje mi się, że mniej więcej wszędzie jest podobnie, ale jak coś to mówię, wszystko jest oczywiście tylko na moich doświadczeniach. Także let's go, zaczynamy. Po pierwsze, jak będę wspominać to całe gimnazjum, o to też często pytaliście na live'ach na Instagramie. Powiem Wam, że i dobrze, i źle. Nie uważam tych trzech lat, według mnie w ogóle trzy lata to jest za dużo, żeby podsumować to takim jednym słowem, czy było to dobre, czy, czy złe, bo trzy lata to jest ponad tysiąc dni, to jest za dużo się po prostu zadziało, żeby jakby przekreślić wszystkie i dobre, i złe wydarzenia i zrzucić to tylko na jedną stronę, ale bez wątpienia był to strasznie szalony czas w moim życiu, były to strasznie zmienne trzy lata. Przez te trzy lata zmieniło się tak wiele. Jakby jak sobie przypomnę siebie, kiedy szłam do gimnazjum, a jak widzę siebie teraz, to zresztą możecie zobaczyć, jak wyglądałam w środku gimnazjum, w drugiej klasie, kiedy zaczynałam nagrywać na YouTube, a tak wyglądam teraz, jaka jestem teraz, to są kompletnie dwie inne osoby. Pff, ale nie uważam, że po prostu to, że się zmieniłam, jest złe. Uważam, że to jest dobre, że zmiany są potrzebne i, i, i no. I tak po prostu jest. Także pierwsza myśl w ogóle, która mi się teraz nasunęła, jak sobie myślę o tym, jak było w gimnazjum, w ogóle śmiesznie tak się czuję, mówiąc, że czuję się staro, mówiąc, że było, byłam w gimnazjum, a już nie jestem, już nie jestem gimbusem <laughs> i tak dalej. Już, już za kilka dni będą wyniki rekrutacji, już będę licealistką, co, co w ogóle do mnie nie dociera, ja się nadal czuję Nadal jakby się zatrzymałam y, pamięciowo na tym momencie, kiedy taka malutka Ola, metr pięćdziesiąt, ważąca y, bodajże dwadzieścia osiem kilo albo trzydzieści około, stałam w kolejce, żeby zanieść świadectwo do gimnazjum. W ogóle strasznie szybko to zleciało i, i to jak było wte, wtedy, a to jak jest teraz, czuję się jak osoba w kompletnie innym ciele, w kompletnie innym życiu. Te trzy lata wydarzyło się tak dużo, wydarzyło się tak strasznie dużo, tak strasznie dużo się zmieniło, to jest nie do pojęcia, ale ogólnie tak. Więc gimnazjum ani nie wspominam ani dobrze, ani źle, po prostu uważam to właściwie jak każdy etap mojego życia, po prostu minął jakiś czas, czegoś się nauczyłam, nauczyłam się bardzo wiele. Yy, gimnazjum niewątpliwie bardzo ukształtowało to, jakim jestem teraz człowiekiem. I tak, bardzo się cieszę, że skończyłam już to gimnazjum, ponieważ presja pod koniec była ogromna. Najgorsze były ostatnie dwa miesiące, zwłaszcza przed egzaminami gimnazjalnymi, te wszystkie powtórki i tak dalej. Wiadomo, jeżeli komuś nie zależy na ocenach i tak dalej, no to po prostu ma wywalone, chodził do szkoły, tu jakieś kartkówki powtórkowe, tu jakieś bieżące materiały, no spoko, normalne życie szkolne, no ale ja jednak do tych ocen się przykładałam, no niewątpliwie było ciężko, bo tak jak wiecie, dużo, ja dosyć sporo gdzieś tam wyjeżdżałam i wyjeżdżam i, <laughs> i na pewno będę jeszcze wyjeżdżać, sporo się u mnie dzieje, też no, prowadzę aktywne życie internetowe, więc no jednak ten mój czas w stu procentach nigdy nie był poświęcony na szkołę, ale ja też zawsze byłam od tego jak najbardziej daleka, no bo jednak to był chyba naj, największy błąd, jaki zrobiłam w gimnazjum, że pod koniec odrzuciłam wszystko i zajęłam się tylko nauką i nauką, w sensie przygotowaniami do tych egzaminów i stresem przed tymi egzaminami, a jednak, jak to się mówi, nie, nie taki diabeł straszny, jak go malują, czy coś takiego. Naprawdę egzaminy nie są aż takie straszne i wiem, że powiem wam to każdy, kto już jest po tych egzaminach, ale naprawdę ja żałuję, że się aż tak stresowałam i tak się bałam, bo z wyników jestem bardzo zadowolona, ale o tym jeszcze powiem. Także pod koniec szkoły straszna była presja o oceny, straszna walka. Ogólnie ja gimnazjum uważam za strasznie i w ogóle szkołę za strasznie instytucję niesprawiedliwą i doświadczam tego od początku. Ja zawsze się dobrze uczyłam, zawsze mi zależało na ocenach, na tym pasku, na stypendium yy, i, i po prostu, żeby w tej szkole dobrze mi szło. I pamiętam, że no zwłaszcza teraz w trzeciej klasie pod koniec musiałam się dwoić i troić o te dobre oceny. Nie zawsze wychodziło. Nie każdy nauczyciel na koniec postawił mi tą szóstkę, którą walczyłam tyle czasu, tak naprawdę często i trzy lata. Yy, a są osoby, które po prostu miały wszystko w pupci yy, i naprawdę nie zasługiwały według mnie czasami na takie oceny, jakie dostawały. Niektóre osoby nawet, żeby zdać, no a wiadomo, że edukacja jest czymś masowym i po prostu przepychają nas, ała, walnęłam się, nas wszystkich dalej. No ale cóż, takie jest życie, nikt nie powiedział, że w życiu jest łatwo, nikt nie powiedział, że życie jest sprawiedliwe i trzeba... I, i to też uczy, też uczy pokory i, i po prostu życia. Także pod koniec ta presja, no, według mnie była bardzo duża, więc ja teraz czuję straszną ulgę, że już jest po wszystkim, naprawdę. Wracając do egzaminów i do ocen, bo o to pytacie, jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wszystko się potoczyło. Egzaminy napisałam według mnie bardzo dobrze. Z ocen też jestem zadowolona, oczywiście miałam pasek, także no jeszcze tak jednoznacznie nie stwierdzałem, bo wyniki rekrutacji do liceów są za kilka dni, ale no jeszcze Wam nie zdradzam dlatego, gdzie idę, do jakiej szkoły, na jaki profil, bo chcę najpierw poznać wyniki rekrutacji, ale mam nadzieję, że się dostanę i nie będzie z tym problemu. Także ze swoich wyników egzaminów jestem szalenie zadowolona i uważam, że po prostu ta ciężka praca się opłaciła i, i efekty są w tych procentach, ocenach i tak dalej. Jeżeli chodzi o likwidację gimnazjów, to o to też pytacie, to kompletnie mi się to nie podoba. Uważam, że gimnazjum jest ciężkim czasem. Jest po prostu ciężkim czasem, bo tak naprawdę na trzy lata jesteśmy wrzucani do takiego więzienia, w którym przeżywamy chyba takie trzy najbardziej burzliwe lata w naszym życiu. Um, jest okres buntu, jest du- dużo się dzieje, dużo się nowych rzeczy próbuje, dużo się rzeczy doświadcza na własnej skórze, ale mimo wszystko uważam, że gimnazjum jest dobrym czasem i dobrym miejscem. Może ta, ca- ta cała metodyka, nauka, wychowanie i to wszystko, co się odbywa w gimnazjum, nie jest do końca trafne i według mnie po prostu powinno się trochę pozmieniać w gimnazjum, a nie ogólnie w całym szkolnictwie, bo pamiętam pod koniec podstawówki, jakoś w szóstej klasie, strasznie jakby denerwowało mnie to, że na przykład miałam sprawdzian z historii, chciałam sobie powtórzyć jakieś daty, a miałam ile? dwanaście lat, trzynaście, a pod nogami biegały mi sześciolatki, yy, więc nie wyobrażam sobie, yy, będąc w jednym budynku yy, i w jednej instytucji jako szesnastolatka, sorry, piętnastolatka z sześciolatkami, według mnie to jest zbyt duża przepaść wiekowa, te osiem klas i w ogóle nie wiem, jak oni chcą to połączyć budynkami, nauką i tak dalej. Co prawda będzie to plus dla osób, które będą już w tym czteroletnim liceum, bo no jeszcze nie wiem jak jest, bo dopiero idę do liceum, ale z tego co wiem w trzeciej klasie jest po prostu, no tak jak w trzeciej gimnazjum, tylko jeszcze gorzej, jest straszna nagonka, bo jednocześnie trzeba realizować bieżący materiał, który jeszcze nie jest skończony, a jednocześnie powtarzać już wszystkie poprzednie lata i więc może rzeczywiście ten jeden rok liceum się przyda dodatkowy, ale ogólnie z perspektywy osoby, która teraz skończyła gimnazjum, bardzo się cieszę, że w tym gimnazjum byłam, bo mówię, było wiele przykrych wydarzeń, było wiele dobrych wydarzeń, ale to wszystko ukształtowało mnie takim człowiekiem, jakim jestem w tym momencie I, i, i chyba o to chodzi. Także tak jak wam powiedziałam, jeżeli chodzi o naukę, trochę jest tej nauki, ale też jakby według mnie nie wolno sobie samemu utrudniać i po prostu wkuwać datę po dacie, definicję po definicji, sło, słow, słówko po słówku na pamięć. Trzeba też umieć kombinować, trzeba mieć też szczęście, mieć trochę inteligencji. Czasami, wiecie, gdzieś się fartnie, gdzieś się też noga zawsze każdemu może powinąć, ale według mnie gimnazjum jest świetnym przykładem takiego czasu w naszym życiu, kiedy uczymy się życia, uczymy sobie dawać radę. No i mówię, ja czuję się kompletnie innym człowiekiem po gimnazjum. Także często piszecie do mnie maile, wiadomości odnośnie jakichś relacji z innymi ludźmi w gimnazjum, w szkole, albo pasji, że nie możecie się odnaleźć, że macie problem i tak dalej. No ja nigdy problemu nie miałam z nawiązywaniem, z, kontak- z nawiązywaniem kontaktów z innymi ludźmi, ale wiem, że są wśród was osoby, które mają i według mnie właśnie najgorsze, co można zrobić, to się zamknąć i postawić gimnazjum w środku swojego życia, w ogóle szkołę, yy, i stwierdzić, że to jest najważniejsze, yy, tylko to się liczy i poza gimnazjum, poza szkołą nie ma żadnych innych ludzi, nie macie życia i tak dalej, bo to jest najgorsze, to jest ograniczanie samego siebie i robienie samemu sobie krzywdy. Także pamiętajcie, że są różne, nie wiem, domy kultury, różne zajęcia pozalekcyjne, szkoły językowe, jest mnóstwo rzeczy i miejsc, które możecie robić po szkole, jest mnóstwo ludzi, którzy są wśród, pośród was, których możecie poznać. Także jeżeli nie znajdziecie nikogo, kto by wam odpowiadał w gimnazjum, ani nic, co by wam nie odpowiadało w szkole, to pamiętajcie, to nie jest całe życie. Wracacie do domu około godziny czternastej, piętnastej i halo, co robicie z drugą połową dnia? Wyjdźcie na dwór, poznajcie ludzi, yy, róbcie to, co kochacie, no cokolwiek, naprawdę. Yy, możliwości są nieograniczone, a ograniczy nas tylko nasz umysł. No i na koniec zostawiłam sobie chyba najtrudniejszy temat. W sensie nie jest trudny, ale ciężko mi ubrać w słowa to, co chcę powiedzieć, a mianowicie ludzie. Ludzie i gimnazjum, czyli to, co to... Czyli ludzie i gimnazjum to jest to, co tworzy chyba największa to taka mieszanka wybuchowa, która tworzy nam wszystkie problemy właśnie w tym okresie naszego życia. Wiem, że tym, co teraz powiem, Ameryki nie odkryję, ale ludzie są okropnie fałszywi. Można powiedzieć, że jako osoba publiczna, gdzieś tam rozpoznawalna, doświadczam tego kilkukrotnie bardziej, bo właśnie często też pytacie, jak wyglądały te początki YouTube'a, jeżeli chodzi o znajomych, czy się ze mnie śmiali i tak dalej. Ja o tym nagrałam film. Nagrałam o tym film właśnie jakoś ponad rok temu, także zostawię wam linka w opisie, tu też w karcie możecie sobie kliknąć. Um, już nie pamiętam dokładnie, co tam mówiłam, ale to było takie moje pierwsze wrażenie. Natomiast tamten film nagrywałam, kiedy było was, nie wiem, może pięć tysięcy, teraz jest was ponad osiemdziesiąt tysięcy, także wszystko się zmieniło. Mówię, moje życie się zmieniło okropnie, wszystko jest całkiem inaczej. Natomiast no co mogę powiedzieć? No początki, jeżeli chodzi o ludzi YouTube'a, są ciężkie. Ludzie się śmieją, wytykają palcami, przedrzeźniają, dokuczają, odwracają się. No Powiem wam tak. Mogłabym powiedzieć, że YouTube nie jest dla ludzi o słabych nerwach, spadła mi kartka. Ale uważam, że też tą taką pewność siebie i asertywność można wyćwiczyć i tego też uczy gimnazjum. I jeżeli uczy, jeżeli się wyciągnie dobre wnioski z tego, co się, czego się doświadcza na co dzień, to naprawdę można się wiele nauczyć. To jest chyba oczywiste. No ale ogólnie, wiecie, na początku było o Alexxis Ola, o Alexxis Ola, a teraz jest takie wow, oglądają tyle dziesiąt tysięcy ludzi i mnóstwo ludzi przysłowiowo, nie, to nie jest przysłowie, ale tak kolokwialnie mówiąc, liże tyłek i się przystawia i w ogóle chce się zaprzyjaźnić, zakolegować tylko przez tą jakąś popularność w internecie, bo tutaj również Ameryki nie odkryje, ludzie mają straszną taką presję na ten cały fame, popularność, pieniądze, sławę, gwiazdy internetu i tak dalej. Zresztą sami dobrze wiecie, jak jest. I teraz jak na przykład patrzę na siebie, jak właśnie odporna byłam na, na tych ludzi kiedyś, a teraz to wtedy czułam się odporna, a jak patrzę na siebie wtedy, to byłam strasznie słaba, ale naprawdę to, jak potoczyło się to całe moje życie gimnazjalne i około gimnazjalne, to sprawiło, że jestem takim człowiekiem jak teraz i szczerze mówiąc, ja nie żałuję niczego, co się wydarzyło w gimnazjum. Jeżeli mogłabym się cofnąć do początku tych trzech lat w tej szkole, to każdą rzecz, każdą minutę swojego życia przez te ponad tysiąc dni spędziłabym dokładnie tak samo. Jestem strasznie szczęśliwa, okropnie, jeżeli chodzi o to, jaka jestem teraz, kim jestem, jakie mam poglądy, światopogląd, w ogóle jak wygląda moje życie, jakich ludzi mam w kółko, no wszystko jest naprawdę cudownie. I, i właśnie uważam, że, że to też jest jedna z rzeczy, których się nauczyłam w ostatnich trzech latach. Czy przyjaźń w gimnazjum jest możliwa? Oczywiście, ale tak jak wam powiedziałam, ludzie są okropni i ciężko jest trafić na kogoś yy, takiego, kto będzie prawdziwym przyjacielem. Bardzo ciężko, ale tacy ludzie są i warto ich szukać. Yy, trzeba mieć też jakby obraną taką metodę, nie można od razu ufać ludziom. Wiecie, wszystko musi iść stopniowo i też przyjaciół nie wolno szukać na siłę. Tacy ludzie, takich ludzi się poznaje w kryzysowych sytuacjach, kiedy masz jakiś problem, yy, kiedy ci się w życiu nie układa, tacy ludzie zawsze przy tobie będą i tak właśnie yy, ja poznałam najbliższych yy, czasami w pierwszej gimnazjum, czasami w drugiej, czasami w trzeciej i są to ludzie, którzy są ze mną do teraz i, i nie zapowiada się, żeby od, odeszli w najbliższym czasie. I, i myślę, że wiele z tych relacji, yy, które nawiązałam ostatnio, przetrwa przez kolejne lata, a wręcz nie myślę, a jestem tego pewna. Wiecie, po prostu trzeba trafić na odpowiednich ludzi i, i nie zrażać się też do ludzi, ale nie można też wszystkim od razu ufać. Po kolei, powoli i, i te relacje same się kształtują naprawdę. Gimnazjum jest też czasem właśnie takiego naszego buntu, kompleksów W ogóle zauważyłam, że pierwsza klasa to jest, wiecie, tak po podstawówce się przychodzi, jeszcze za wiele nie ogarnia i, i to jest taki proces stawania się tym gimbusem. I jednak większość z nas w drugiej klasie dopada ten okres buntu, kryzysu, problemów największych na każdej płaszczyźnie. Ja sama ten okres przeżywałam. Może za bardzo tego tutaj nie widzieliście, no bo <laughs> o takich rzeczach się raczej nie mówi, ale no każdy przychodzi ten moment, kiedy chce próbować różnych nowych rzeczy i, i no to jest norma, tego się nie uniknie, ale ważne, żeby potem wyjść na prostą. Dla mnie taką prostą właśnie była trzecia gimnazjum. Kiedy tak czuję, że dojrzałam, naprawdę czuję, że dojrzałam, dorosłam, na pewne rzeczy patrzę już właśnie z perspektywy czasu, z dystansem i, i mówię, mimo wszystko cieszę się, że popełniałam te wszystkie błędy i tak dalej, bo teraz jestem tym, kim jestem i to jest super. Dlaczego ludzie są tacy fałszywi i okropni? Dla mnie odpowiedź jest jedna: kompleksy. Zauważyłam i, i poznałam wiele takich ludzi, którzy po prostu najbardziej się śmieją i wytykają innych za to, czego sami nie mają. Um, I to, czego sami ich brakuje. Pamiętam, że miałam taką sytuację, yy, znałam taką osobę, która strasznie się wyśmiewała z figur innych dziewczyn, wiadomo, chodzi o atuty, yy, a sama jakby miała kompleks na punkcie swojej figury i, i to jest chyba najczęstsze zjawisko. Ludzie się śmieją często z tego, czego sami nie mają, yy, z tego, co sami im brakuje i ludzie, tak, ludzie leczą swoje kompleksy przez yy, jakby tworzenie kompleksów innym, przez wyśmiewanie się z innych i, i no, i powiem wam, że ja też to przechodziłam. Wiadomo, mówiłam, ten cały film jest na podstawie moich własnych doświadczeń i, i mojego gimnazjalnego życia. Też miałam kompleksy, też potrafiłam innym szpilę wbić, dokuczyć, nie wiem, obrazić cokolwiek, ale wiecie, zwłaszcza dziewczyny kłócą się cały czas, są jakieś zawsze problemy, ale to, to myślę, że przychodzi z wiekiem. Niektórzy, tak jak na przykład ja czuję, że wyrosłam z tego właśnie w trzeciej gimnazjum, a niektórym to zostaje jeszcze, niektórzy nigdy z tego nie wychodzą, no mówię, ludzie są różni, wszystko tak naprawdę zależy od nas i wszystko siedzi tu. Gimnazjum jest na pewno czasem, który wymaga dobrej psychiki, ale takiej serio dobrej. Yy, Wiele ludzi właśnie w tym okresie wpada w jakieś choroby typu anoreksję, depresję, zaburzenia odżywiania, no wiecie, różne stany depresyjne, no jest strasznie dużo tych okropnych rzeczy. I ta silna psychika, jakby idąc do gimnazjum nie trzeba mieć silnej psychiki, to jest coś, czego się uczy, uczy się, jacy są ludzie i po prostu poznaje się ten cały klimat yy, tego dorastania i, i, i to też przychodzi jakby z wiekiem i po prostu jeżeli ktoś nie jest świadomy swojej osoby, swojego ciała, swojego wyglądu, to w pewnym momencie budzi się i hej, nie jestem tacy, jacy ludzie by chcieli, żebym był. Um, ludzie oczekują ode mnie czegoś innego i tak naprawdę wtedy nie jesteśmy tym, kim chcemy być, tylko stajemy się tym, kogo oczekują od nas ludzie i to jest błędne koło i właśnie potem się wpada w różne problemy. I, i od tego jestem jak najbardziej daleka, tego trzeba unikać i trzeba być po prostu świadomym samego siebie. Także wiecie, mogłabym tu opowiadać Wam godzinami, naprawdę. Wydaje mi się, że mówiłam też tak strasznie ogólnie, ale no mówię, nie chcę też mówić tu rzucać żadnymi nazwiskami, bo mnie też oglądają moi znajomi. Ale tak, jeżeli miałabym tak ogólnie trochę, myślę, że metaforycznie podsumować gimnazjum, to by było właśnie na tyle. Także myślę, że powiedziałam na tyle ogólnie, żeby też nie zdradzać Wam za dużo sekretów z mojego życia, ale też żeby każdy mógł to jakoś odnieść do siebie. Także myślę, że czasami warto przystopować, zastanowić się nad swoim życiem i, i coś zmienić i zmian nie wolno się bać. Ja dużo miałam takich momentów w gimnazjum, miałam dużo kryzysów, dużo jakichś właśnie takich depresji życiowych, stanów, kiedy nie czułam się dobrze, ale najważniejsze, żeby z tego wyjść, mieć ludzi, którzy nam w tym pomogą, a jeżeli nie, no to po to są specjaliści. Uważam, że nie wolno się bać iść do psychologa, bo po to są ci ludzie, żeby nam pomóc i jeżeli ktokolwiek z Was nie czuje się dobrze w swoim ciele, w swojej szkole, w tym jaki jest, macie jakieś problemy z, z akceptacją siebie, z kompleksami, jeżeli ktoś Wam dokucza, macie problem z ludźmi, naprawdę nie bójcie się pójść do nauczyciela, do rodzica, do człowieka, jeżeli sami sobie z tym nie radzicie, bo, bo potem to są nieodwracalne skutki. No, także to tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie mojego gimnazjum. Strasznie cieszę się, że mam ten czas za sobą i także tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dziękuję Wam za oglądanie i buziaki. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!